Rainman. Człowiek niewidzialny. Dziś w Szczecinie była kolejna odsłona kampanii. Konferencja poświęcona dorosłym autystykom. Dorosłe osoby z autyzmem zamiast wychodzić z choroby, znikają. Agnieszka Gumna.
Zbudowałem most z mgły poprzez ciemność, z nadzieją, że jasność jest po drugiej stronie. Zbudowałem most i przekroczyłem go, ale nikt nie czekał na mnie po drugiej stronie. To wiersz młodego chłopaka z autyzmem. W Polsce autystyczne dzieci otrzymują wsparcie, przechodzą terapię, ale kiedy dorastają, pozostają same. W Zachodniopomorskiem nie ma ośrodków wsparcia dla osób dorosłych. W całej Polsce brakuje wzorców funkcjonowania domów opieki, pracy i rehabilitacji dla osób dorosłych z autyzmem. Dlatego, jak mówią specjaliści, dorośli z autyzmem w pewnym sensie znikają.
Swoją dorosłość spędzają w domu rodzinnym. Jeżeli lubią oglądać telewizję, to ją oglądają. Jeżeli lubią oglądać książki, czy może czytać nawet umieją, to spędzają w ten sposób czas.
Rzadko decydują się na aktywność, choćby artystyczną, jak Tomasz, autor obrazów i kalendarza, Krzysztof, student historii i autor książki, lub Stephen Shore, który choć chory na autyzm, zrobił doktorat z pedagogiki i kończy drugi z muzyki.
Oh, my autism helps me a lot in my life.
Autyzm bardzo mi pomaga. Na przykład być dobrym nauczycielem.
And the reason why it helps me is because I use the characteristics of autism to find success.
Uczę innych, jak uczyć dzieci z autyzmem. No i jako osoba z autyzmem jestem bardzo dobrze zorganizowany.
Autyzm może być atutem. W Danii działa firma, w której 75% pracowników to autystycy.
Doing better software testing than they used to.
Są świetnymi pracownikami.
We have international companies like Microsoft, CSC, Oracle.
Odkryliśmy, że zwłaszcza w branży IT przy pracy z oprogramowaniami doskonale się sprawdzają.
W Polsce istnieje tylko jedno przedsiębiorstwo społeczne zatrudniające chorych na autyzm – Synapsis pod Warszawą.
Są osoby, które świetnie robią witraże, są osoby, które świetnie szlifują, przygotowują miski ceramiczne, są osoby, które rewelacyjnie ozdabiają różne gadżety bądź je pakują. Także właściwie każdy ma swoją niszę, gdzie może się realizować.
O podobne miejsce w Szczecinie stara się Krajowe Towarzystwo Autyzmu. Ma powstać za 3 lata.
Będą tam również 3 budynki mieszkalne pobytu stałego dla dorosłych osób z autyzmem, które stracą oparcie w rodzinie lub jeśli rodzina z uwagi na stan zdrowia nie będzie po prostu wydolna dalej sprawować opiekę.
W Zachodniopomorskiem jest co najmniej 100 dorosłych chorych na autyzm. Szczecin, Agnieszka Gumna.